Tym razem o tym, jak zawiązać kulturalny krawat, opowie pan Marek Czarnecki. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Więc na początek, kim tak naprawdę jest Marek Czarnecki?
Marek Czarnecki jest artystą fotografikiem mieszkającym w Toruniu, zakochanym w fotografii i człowiekiem, który ostatnie 20 lat działań i artystycznych, i komercyjnych w dużej części poświęcił Toruniowi.
Jaki jest pana największy sukces roku 2013?
W 2013 roku został ukończony projekt Nasz Bezpieczny Świat i jeżeli traktować zakończenie takiego projektu i wystawy, to jest to na pewno najważniejsze wydarzenie roku 2013. Projekt Nasz Bezpieczny Świat zajął mi około 3 lat ciężkiej pracy, 21 lokalizacji, około 150 wolontariuszy. Powstało chyba około 17 tysięcy zdjęć, około 1000 panoram. 3 miesiące trwały prace na komputerze, żeby to wszystko przygotować dla potrzeb wystawy.
W jakich miejscach odbywały się sesje?
Sesje odbywały się w najprzeróżniejszych miejscach przestrzeni publicznej. Mieliśmy zdjęcia w tramwajach. Bardzo ciekawy plener był w Łęczycy, gdzie udostępniono nam nieczynne już więzienie. Moje dwie znajome z dawnych lat przeprosiły mnie w połowie wernisażu, powiedziały, że muszą wyjść na świeże powietrze, dlatego że zdjęcia zrobiły tak duże wrażenie, że nie muszą odreagować, wtedy zobaczą część. Czyli wystawa wywołała olbrzymie emocje, zainteresowała dużą ilość ludzi. Miałem bardzo przyjemny odzew. Jest też pomysł na kontynuację projektu Nasz Bezpieczny Świat i być może, że uda się w Toruniu z pomocą miasta doprowadzić do realizacji tego projektu. Będzie miał troszeczkę inną wymowę, ale w sensie ideologicznym, czy w sensie pomysłu, czy w sensie problematyki, o którą będzie się ocierał, będzie to bardzo blisko do bezpiecznego świata.
W takim razie my życzymy samych sukcesów. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.